Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind.
Cześć, witam Was w dzisiejszym vlogmasie. Przyszła do mnie pierwsza paczka, czyli prezentowa. Postaram się ją otworzyć chociażby i zobaczyć, co jest w niej. Bardzo mocno zapakowane. Okej. Okej, w środku mamy dwie książki. Ja ich nie będę rozpakowywać już z tego kartonu, gdyż one są w prezencie dla Weroniki, a że obserwuje i subskrybuje mój kanał, to nie chciałabym, żeby wiedziała, co dostanie pod choinkę, więc to resztę już zostanie tajemnicą. Ubiorę tylko to ładnie w papier ozdobny do prezentów. No i podpiszę, wsadzę pod choinkę i będzie miała taki prezent ode mnie. Następne prezenty będą pewnikiem już w poniedziałek. Będzie tam też będą <laughs> tam prezenty dla dzieci. Dla mnie i dla Weroniki. Mam nadzieję, że jej się spodobają też. I później pewnikiem może nagram kawałek filmu z ubierania choinki i już bardziej tak świątecznie będzie, mam nadzieję, i że będzie Wam się podobać. Będziecie z nami na dłużej. Później, no po świętach, raczej już bliżej Sylwestra, mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać i mieć dla Was jakieś co 2-3 dni jakieś filmiki nowe z pracy z Winicjuszem.
No a później zobaczymy, jakie będę nagrałam Wam postanowienia noworoczne. Mam nadzieję, że Wam się też spodobają. No i że się zobaczymy już wkrótce w kolejnym filmiku, czyli już chyba jutro. Więc do zobaczenia. Taki krótki filmiczek. Mam nadzieję, że jej się spodobają i że będzie mogła wywnioskować coś z tych książek i że będzie z nami na dłużej. Do zobaczenia.